Kolejny młody ma u mnie jutro urodziny. jedenaste. I zachciał skutera. To mu kupiłem. Zobaczcie, skuter tysiąc sześćset watów silnik i czterdzieści osiem woltów bateria. Duży wam powiem. Zobaczcie. I się trochę zmęczyłem, jak go przyniosłem z garażu. I dzisiaj go rozkręcę, skręcę. Postawię na ładowanie, bo jutro, bo jutro ma urodziny. I tak, żeby był gotowy z rana. Powiem wam, wygląda zacnie. Zobaczcie, silnik wbudowany już w kole. Jakie tylnie zawieszenie na dwóch amortyzatorach. Oczywiście wszędzie, y, hamulce tarczowe. Zobaczcie naprzód, jak to wszystko jest zamocowane na fajnym zawieszeniu. I jakie światło wielkie. Naprawdę dobrze wygląda. czterdzieści osiem woltów, tysiąc sześćset watów silnik. Pyk, taki włącznik. Tutaj prędkość mała i szybka jest. No i co? Testujemy, zobaczymy, jak to jeździ. Myślałem, że będzie trochę żwawszy, ale i tak dobrze chodzi. I tak dobrze chodzi, trzeba tam pewnie w ustawieniach coś postawiać, żeby był szybszy, zwinniejszy. I tyle. Ale jak na początek dla młodego, niech się tak na początku nauczy jeździć, a potem zobaczymy. Ale jak coś, to na razie jest, jest moc.